Hejka, ja jestem Monika, a dzisiaj zapraszam Was na film Spędź mój wolny dzień razem ze mną. Mamy godzinę 7:30. Wyobrażacie sobie mieć wolny dzień i wstać o godzinie 7:30? Ja też nie. Dzisiaj musiałam wstać o tej godzinie, ponieważ idę z moją przyjaciółką do galerii i autobus mam o 10:05. No i jeszcze chciałam dla Was nagrać ten film, dlatego no wiecie, to by mi wszystko dłużej zeszło. Ja strasznie lubię się spóźnić i tak dalej, dlatego, no wiecie, na autobus no to nie mam wyjścia, po prostu muszę być w tej godzinie, no nie? Autobus na mnie nie poczeka, ale po prostu musiałam sobie wstać tak wcześniej, żebym była taka wyspana i tak dalej. I ja się będę jakby co już malowała i będę tutaj do Was mówiła, więc właśnie nie mam jeszcze makijażu, bo ja dosłownie przed chwilą wstałam, nie wiem, wstałam 10 minut temu, 5 minut temu, bo chciałam właśnie wam tutaj wszystko tak nagrywać, wiecie, tak na żywo, żeby to było takie, no naprawdę, jak to jest, no nie? I w ogóle to ja mam strasznie śmieszną teraz fryzurę, bo ja sobie włosy, jak ja chcę mieć takie kręcone włosy, wiecie, o co chodzi, takie ładne, takie spiralki, to ja muszę te włosy właśnie zawijać w takie spiralki na noc. Tak po prostu tak o zawijam, co nie? Takie, dzielę włosy na takie dwa duże pasma, no i ja je sobie tak po prostu kręcę, co nie? Jak już będziemy bliżej wyjścia, to Wam pokażę, jak to wychodzi albo nie wychodzi, bo to zależy, czy moje włosy chcą się kręcić i mają ochotę, żebym ja była szczęśliwa, bo mam ładne włosy. Albo nieszczęśliwa, bo mam brzydkie włosy. Tak w ogóle to jest lekki problem, bo <laughs> odkąd ja wstałam, ciągle pada deszcz. I to tak dosyć mocno pada deszcz. Bo właśnie ja tutaj mam to okno, takie wiecie, na dachu, co nie? I tutaj normalnie każdą kropelkę tego deszczu słychać. No i jak na razie to słyszę sporo tych kropelek i oby przestał padać, chociaż na moje przejście do autobusu, co nie? Jeszcze później to sobie może padać, no bo wiecie, ja będę w galerii, no spoko, to mi tam w sumie wtedy to wszystko jedno, co nie? Ale jak będę przychodziła na ten autobus, no to nie chciałabym później wejść do tej galerii cała mokra, no nie? Kiedyś na moim Instagramie, Monia_Olech, możecie tam wbijać, zrobiłam wam haul zakupowy z Rossmanna. I właśnie wtedy przyszła mi ta baza pod tusz do rzęs. Nie wiem, to jest baza albo odżywka do rzęs. No nie wiem, o taka z Eveline, tak, z Eveline. I miałam wam powiedzieć, czy ona mi się sprawdza. I powiem wam tutaj. Tak naprawdę mi się bardzo dobrze sprawdza i jak ja sobie widzicie, maluję te rzęsy, normalnie to nie jest gruba warstwa. O, to ja sobie już zaczynam je układać i dzięki temu mogę wtedy mniej tuszu dać na rzęsy. I do tego jeszcze ta baza jest bardzo, bardzo wydłuża te rzęsy. Fajnie one się układają, bo ja zawsze miałam taki problem, że te rzęsy właśnie mi się źle układały.
I one były po prostu, każda rzęsa była w inną stronę i to mi naprawdę szczerze pomogło. I mi się łatwiej maluje dzięki temu. Więc pomaluję te rzęsy i do Was wrócę, bo ja tak nie mogę mówić po prostu, jak maluję rzęsy, bo nie wiem, wtedy jakieś głupoty mi wychodzą. Ej, czy tylko ja mam taki problem, że rzęsy u lewego oka wychodzą mi takie fu i po prostu one się masakrycznie układają, a u prawego oka znowu wychodzą mi przepiękne, normalnie długi do kosmosu. Ja nie wiem, o co chodzi. Czy to ja po prostu nie umiem malować tych rzęs, czy to tak każdy ma, że nie wiem, że jedno oko jest gorsze od drugiego. Możecie mi napisać, ale patrzcie na to tak z bliska. Tutaj są takie ładne te rzęsy, co nie? A tu, normalnie tutaj jakieś, tutaj jakieś. Ja nie wiem, o co chodzi. Ja jeszcze nie jadłam śniadania, więc zaraz sobie właśnie idę je zrobić i nie wiem, co chcę zrobić. Ja w ogóle, ja mam tak, że ja nigdy nie wiem, co zjeść na to śniadanie. Chcę coś zjeść dobrego, a wiecie, to zawsze się kończy na kanapkach. Dobra, jeszcze dobre śniadanie <laughs> na kanapkach. Jeszcze dobre śniadanie to jest, ja sobie robię jogurt taki naturalny z granolą i z musli, z takimi różnymi rzeczami. I może dzisiaj sobie to zrobię, bo dzisiaj mam ochotę na coś takiego właśnie słodszego bardziej. Więc no, idę robić to śniadanie i zaraz do Was wracam. Okej, ja już mam śniadanie i nie prezentuje się ono jakoś tak ładnie, bo tego akurat tak wiecie, jakoś tak ładnie nie zrobiłam. Ważne, żeby było dobre, co nie? I ogólnie to mamy zmianę planów, bo moi rodzice, najlepsi, najukochańsi, też jadą do galerii i po prostu wezmą mnie i Olę i no i będzie fajnie, bo nie będziemy musiały iść w ten deszcz, tylko, no wiecie, po prostu podjedziemy prosto pod galerię, więc no, plany się zmieniły na o wiele lepsze. Siemano, mamy godzinę 10:06, więc w sumie <laughs> minutę temu bym miała autobus. Nie byłoby to najgorzej, tak w sumie jak sobie teraz myślę, bo aktualnie nie pada, co nie? Ale no wiecie, i tak lepiej, że rodzice nas podwiozą. I teraz ogarniam sobie te włosy i czy one są... Dobra, coś tu się złego zadziało, ale nie, dobra, spoko. Wiecie, jak ja je rozczeszę i takie tak o zrobię, ale to później już, to one są, wiecie, do zniesienia, co nie? Są do zniesienia. Jeszcze jak chwilę je ponoszę, to tak wiecie, tak się normują. I one są wtedy takie ładne, takie naturalne, a nie takie sztuczne loki, co nie? Dobra, więc ja sobie tak ogarnę je, trochę tam sobie uczeszę. No, zaraz do Was wrócę w każdym razie z ładniejszymi włosami. Dobra, coś z nimi zrobiłam, ale tak w ogóle to moje włosy, ja nie mogę ich jakoś ładnie ułożyć, żeby one były takie No wiecie, o co chodzi, tak po prostu ładnie ułożone, tak wszystko idealnie, tylko to jest coś takiego, bo ja mam normalnie straszny puch na tych włosach, bo ja mam bardzo gęste właśnie włosy. Dlatego jest mi bardzo trudno cokolwiek z nimi robić. I biorę teraz taką szczotkę, ona jest w ogóle taka, że mi tak leciutko czesze, bo nie chcę tej takiej, wiecie, mojej, co ja używam sobie na co dzień, no nie? Bo ona mi normalnie tak wyczesze te włosy, że tu po tych lokach to nie będzie śladu, co nie? O, żeby było coś takiego. Dobra, teraz nie jest najgorzej. Te włosy jeszcze, one się jeszcze ogarną, naprawdę. Ja wyjdę i dopiero wtedy będą okej. One są dziwnie pokręcone, ale to się wszystko ułoży, bo ja mam ogólnie tak naturalnie kręcone, więc one mi się pewnie zrobią takie spiralki, takie cheetosy. Dobra, kochani, jeszcze szybki outfit check. Taram. Tak to się prezentuje. Mam taką białą torebkę. W ogóle spójrzcie, jakie śliczne te zawieszki do niej mam. Ładne. To mogę w ogóle je pokazać. To jest lama. Tą lamę dostałam od mamy. To jest serduszko, to było w kalendarzu adwentowym. A to dostałam od Agaty i Marysi. Więc no, pozdrawiam Agatę i Marysię. Mega słodkie. To dostałam w ogóle na urodziny. Jak byliśmy na wakacjach jakiś, to właśnie wtedy miałam urodziny i one mi to kupiły, więc mega fajnie. No, tak się prezentuje mój outfit, a te spodnie to jakby są, jakby co, to są dzwony. Bo ich nie widzicie, bo nie wiem, gdzie ustawić ten telefon, żeby tak ładnie pokazać. Siemanko, ja przed sekundą wróciłam z galerii. No i co, było bardzo fajnie sobie właśnie pogadałam z Olą, dużo rzeczy nie kupiłam. Kupiłam wręcz bardzo mało rzeczy jak na mnie, ale i tak Wam pokażę, to taki malutki haul zakupowy będzie. Więc na samym początku może pokażę rzeczy, które kupiłam dla mojej mamy właśnie na Dzień Matki. Pierwszą rzeczą jest taka paletka. Tarę. To jest taka paletka z Catrice i... Aha, dobra, jej nie można otworzyć, żeby pokazać. Ale no, tutaj przez to widzicie kolory. Właśnie moja mama się maluje takimi paletkami z kolorami takimi najczęściej brązowymi, więc no, trudno było bardzo znaleźć paletkę. W ogóle praktycznie nie mogłam znaleźć żadnej paletki, bo wszystkie były, no nie wiem, albo takie, wiecie, kolory jakieś, nie wiem, fioletowy, niebieski, różowy. A moja mama takich nie chce, po prostu tak się nie maluje, co nie? Było kilka takich paletek z takimi kolorami, ale ja zdecydowałam się na to, bo tak szczerze te kolory chyba są najładniejsze. No i miejmy nadzieję, że ona będzie fajna, bo akurat tych kolorów nie było testeru i właśnie nie mogłam sobie sprawdzić, co nie? Ale sprawdziłam na innych kolorach i naprawdę te cienie się prezentowały ładnie. I jeszcze jedną rzeczą, którą kupiłam dla mojej mamy, jest ta mgiełka perfuma? Nie wiem, tak, to jest mgiełka. Ogólnie ona była strasznie wiralna na TikToku, to tak jak te wszystkie mgiełki z Miss są, ale chciałam mamie kupić takie, które ja mam, poczekajcie, ja zaraz wam pokażę. Chciałam kupić którąś z tych, takich, o, bo ja mam akurat takie dwie, ale zdecydowałam się na tą mgiełkę. I właśnie jeszcze sobie tak zobaczmy.
Bardzo ładnie pachnie. Właśnie to jest taki zapach mojej mamy. Nie wiem, moja mama takie lubi. Znaczy, wydaje mi się, że takie lubi. Takie ma perfumy, co nie? W takich podobnych zapachach, więc miejmy nadzieję, że to jej się spodoba. I z tego, co ja kupiłam dla mamy w sklepie, to jest wszystko. I jeszcze z Agatką pewnie zrobimy jakąś tam kartkę dla mamy. Wiecie, o co chodzi, takie rzeczy, takie samoróbki, co nie? Samoróbki. No po prostu same coś zrobimy. Następną rzeczą, już dla mnie, jest taki top. I jak oglądaliście mój film z zakupami z moją mamą i z siostrą, to właśnie tam go przymierzałam i on był fajny, ale wtedy była ogromna kolejka, dlatego go nie wzięłam. I teraz w ogóle praktycznie nie było kolejki, więc sobie go kupiłam. Tylko kupiłam rozmiar M, a nie S, a chyba mierzyłam S. I S-ka była dobra, ale ona była taka przylegająca, więc miejmy nadzieję, że to będzie dobre. Jak mnie zobaczycie w tym topie, to znaczy, że jest dobry. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, jest książka. Uuu, myślałam, że to mam brudne, a to jest taka naklejka, co nie? Jest to książka Z cukru i szkła od Julki Kubickiej i w ogóle patrzcie na to, jakie to jest taka imitacja szkła. Ta okładka jest taka przepiękna, oby treść była też taka fajna. Ogólnie, jak na razie nie zamierzam tej książki czytać. Na razie przeczytam inne, bo jeszcze mam kilka nieprzeczytanych. Ona idzie tak, wiecie, do tych takich późniejszych, co nie? Ale tak w sumie kupiłam ją... O, patrzcie, jeszcze mam... Jakie ładne. Tak w sumie kupiłam ją dlatego, że właśnie Ola kupowała książkę i druga była minus 60% taniej. No to sobie po prostu wzięłam, żebyśmy, wiecie, miały tą promocję. Dobra, odkładam tą książkę i przechodzimy do najciekawszej rzeczy z tego haulu, a jest to ten multitasker z Rimmela. I tak, na pierwszy rzut oka on jest za ciemny dla mnie, ale on... Bo to jest primer. <laughs> Jak go postawiłam na wystawkę. Bo to jest primer. Bo to jest ogólnie primer i on ma strasznie taką wodną konsystencję. Dlatego on, wiecie, to nie jest tak jak podkład, że po prostu jak on jest ciemny, to on na mojej skórze też będzie ciemny. Tylko on tutaj powinien się tak troszeczkę inaczej wyglądać. Zaraz to sobie zobaczymy. Tylko zmyję ten makijaż, który mam teraz na sobie. Okej, więc zmieniłam trochę ustawienie tego telefonu, że jesteś teraz w innym miejscu. I związałam sobie włosy, żeby było wygodniej. I tak testujemy, czy tu ma jakieś zabezpieczenie? Nie ma. I tu ma taką strasznie, strasznie dużą tą szpatułkę, bo ja to widziałam na filmach. Dobra, to nie jest takie ciemne. Jest ciemne. Dobra, na razie jest ciemne. Dam na razie tylko tutaj. O, dobra, nie jest tak źle. Patrzcie, to się trochę pojaśnia na skórze. Ej, dobra, serio, nie jest tak źle. Co jest? To mi jakąś taką kropkę.
To jest jakieś brokatowe. A no tak, no bo to w sumie jest rozświetlające. Czego się spodziewałaś? Ale nie, dobra. Czekajcie, zmyję to. I teraz to palcami nałożę. Bo trzeba zobaczyć, bo teraz to mi się takie kropki z tego zrobiły. To ja nie wiem, co ja mam to palcami? Może lepiej tak. Patrzcie, coś takiego. Dobra, teraz jest lepiej. Wyszło mi trochę lepiej. O, coś w tym stylu. Dobra, jest spoko, ale i tak ja tego, nie wiem, będę się musiała tego nauczyć używać. Tak to wygląda, nie przyciemnia mnie to bardzo. Jak sobie tak przybliżam, czekajcie, pokażę wam to tak. Oj, sorki, zasłoniłam, ale tak o, patrzcie, jaki to jest glow. Jak to ładnie wygląda, wow. Ej, w sumie mega ładnie. Czekajcie, zobaczę jeszcze w ogóle, jakie to ma krycie. Bo ja tutaj na czole mam strasznie dużo takich syfów. Patrzcie, jak mi... Fu! Tak sobie tak o, ogarnę. Coś takiego tutaj sobie tak o. I pyk. I czy to... To nie ma dużego krycia. Na to jakby nałożyć korektor, to by może było spoko. Ale nie wiem w sumie, bo tutaj mam takie, wiecie, światło sztuczne, co nie? Nie wiem, jak to będzie w takim dziennym świetle, jak po prostu będzie wyglądać, jak to się będzie zachowywać. W ogóle jeszcze zobaczę sobie na TikToku, jak to ludzie stosują, czy jakoś tak na przykład pod makijaż, czy to w ogóle jest tak jako baza? Znaczy, nie, jako podkład, czy jako baza? O, tak o. Ale patrzcie, jak się teraz pięknie świecę. Ej, ja normalnie nie lubię takiego makijażu, takiego, wiecie, glow. A teraz to wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, będę sobie nakładać, próbować na różne sposoby i dam wam jeszcze kiedyś znać właśnie, jak mi się to sprawdza. Siemka, witam się już po upływie nie wiem ile, ale sporo czasu, bo ostatni film nagrywałam o 14:30, a teraz mamy godzinę 20:30, więc trochę już minęło. Ja w ciągu tego czasu czytałam sobie książkę, siedziałam na dole z Agatką, z moją siostrą i z moją mamą i zrobiłam pancake'i. Już wam je pokazuję, taram, tak się prezentują. Mam tutaj dwa z nutellą i dwa z dżemem. Więc no, to w sumie też mi zajęło dobre pół godziny. Dlatego teraz będę je sobie jadła i pewnie znów będę czytać. Siemanko, mamy już po godzinie 22:20 i ja już zmywam mój makijaż. Zaraz będę się kładła do łóżka. Jeszcze nie będę spała, bo ja raczej jeszcze nie zasnę. Dlatego pewnie poczytam sobie książkę, coś tam sobie pooglądam, takie tam, no wiecie, to już takie same nudy. No i tak ogólnie to tak wygląda mój dzień właśnie wolny. Nie wiem, czy tutaj było cokolwiek ciekawego, ale właśnie chciałam Wam to wszystko pokazać, jak to u mnie wygląda, co ja robię i tak dalej, więc mam nadzieję, że takie filmy Wam się podobają. Jeżeli tak, to piszcie mi o tym w komentarzach. Wbijajcie na mojego Instagrama monia_olech, subskrybujcie ten kanał. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie.